Witam w poradniku, jak uruchomić lokomotywę SM42. Więc na początku trzeba kliknąć J. Jednak jeszcze raz włączyć radyjko, wtedy jesteśmy pewni, że jest włączona. Wciskamy F, potem Shift F. Czekamy sekundkę i przytrzymujemy M, aby zajarzyła lokomotywa. Wciskamy potem Y i U, aby włączyć reflektory. Jak widać, się palą. Tylnik mi się nie chce. Wciskamy szóstkę na numerycznej, aby ustawić nastawnik jazdy. Potem czwórkę na numerycznej, aby odhamować wkład. Nastawnik jazdy na D. A, wciskamy D. I potem plusik na numerycznej. Na razie musimy hamulec tutaj odhamulcować. I jeszcze raz przypiłować plusika. No i jak widać, piłujemy.